Odblokowałem Surge'a. No, tak. Odblokowałem Surge'a. Przepraszam, że tego nie nagrałem, bo chciałam to nagrać, ale mi się nie nagrało. Odblokowałem karnet, zrobiłem opening, ale no jakby, jakby to wyglądało, jakby się nagrywało, ale tak naprawdę to, tego, to się nie nagrywało i potem no niestety nie mogę tego wyrzucić, ale odblokowałam karnet. Odblokowałam Surge'a i zobaczcie, to tak. Jak ty to, Ola, oglądasz, to ym, za, pewnie mi teraz zazdrościsz, że ja mam dwa, chr- y, dwa chromatyczne, czyli Gale'a i Surge'a. He. No. Następny cel to duża skrzynka, potem punkt mocy i mega. I ośmiobitowiec. Dobra, ale przechodząc do tego, bardzo się cieszę z, z tego Surge'a, ale no się tak cieszę, widzowie, że ja nie mam słów, nie wiem, co powiedzieć, ani ten tamtego. Ja nie wiem normalnie, co powiedzieć. A wy wiecie, co powiedzieć teraz, bo ja nie wiem, co na to powiedzieć. Naprawdę, ja tylko tak nie mówię sobie, bo, bo chcę, tylko ja naprawdę nie wiem, co powiedzieć. Czy wow, czy o, o mam serce, czy na przykład się bardzo cieszyć, nie wiem. Dobra, bez przedłużenia zaczynamy grać. Hu.